Trzy słowa określające fundację.
Pasja, rozwój, przyjaźń.
Dlaczego zaczęła Pani pływać?
Chciałam się nauczyć pływać, pokonać strach przed wodą.
I co Pani daje pływanie w fundacji?
Energię. Energię. Uwielbiam pływać. Pokochałam wodę po prostu. Nie wyobrażam sobie nie chodzić na zajęcia.
Dlaczego warto pływać?
Bo poprawia pływanie kondycję,
Zdrowie,
urodę, jest fajne towarzystwo, super trener, pozytywna atmosfera, więcej jest energii, lepsze samopoczucie, więcej radości.
Więcej radości, tak, zdecydowanie.
Dlaczego warto? Dlatego, że moja kondycja się poprawiła. Jak zaczynałem w październiku, pływałem dwie długości i już nie mogłem. A teraz dwanaście bez przerwy i jestem szczęśliwy. A dlaczego? Bo Staszek, czyli nasz instruktor, tak mnie nauczył pływać, więc warto przychodzić i pływać.
Dlaczego lubicie fundację?
Lubimy fundację, bo dzięki niej po prostu możemy się zrelaksować, możemy poprawić swoją kondycję. Jesteśmy szczęśliwymi ludźmi, spotykamy tu wspaniałych przyjaciół, mamy cudownych trenerów, więc po prostu fundacja to nasz drugi dom.
Dlaczego poleciłaby Pani znajomym pływanie w fundacji?
Myślę, że przede wszystkim dlatego, że jest u nas bardzo dobra atmosfera.
Myślę, że fundacja ma taką fajną atmosferę. Instruktorzy są naprawdę nastawieni na fajny kontakt z dorosłymi, z młodzieżą na każdym etapie zaawansowania.
Fundacja stawia na rozwój nie tylko poprzez naukę, ale również poprzez zabawę. Organizuje różne kolonie, obozy, spotkania.
Ile lat jest Pani w fundacji?
siedem lat.
I co Pani to dało?
E, sens e, takiego robienia czegoś dla innych, a przy okazji dla siebie.
Spotykamy tu wspaniałych ludzi, spędzamy fajnie czas, no, po, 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 pogłębiamy swoją kondycję. Nauczyliśmy się tutaj też pływać.
No powiedz o trenerach.
No i, no i tak jak powiedziałem, myślę, że lepszy, lepszych trenerów jak w fundacji nie ma chyba nigdzie.
No, trenerzy. Nie tylko w Polsce, ale myślę, że i na świecie. Naprawdę, po prostu są rewelacyjni, dają nas w kość, ale to dzięki temu podnosimy swoją kondycję i zarąbiście. Więc przychodźcie.